Siemano, historia. E, umówiłem się wcześniej, kilka dni temu, e, w portalu do Taurona, e, no w internecie, żeby po prostu na wizytę. piętnasta trzydzieści dzisiaj poniedziałek, elegancko. Załatwiam sprawę, załatwiam, załatwiam. I mówię do pana, dobra, wie pan co, niech pan mi jeszcze jedną rzecz powie, bo załatwiłem tam, zupełnie inną rzecz załatwiałem i mówię, niech pan mi powie jeszcze, chciałem zapytać odnośnie taryfy w domu, bo y, mamy jedno takie pytanko, bo nie wiedziałem do końca jaką taryfę, chciałem zapytać po prostu, nie? A pan mówi tak, a pan co, my mamy już zamknięte od minuty. A wiesz, była szesnasta jeden, nie? Czyli pół godziny załatwialiśmy, nie pół godziny, byłem załatw-, umówiony na piętnastą trzydzieści, dopiero zostałem przyjęty piętnasta czterdzieści pięć, załatwiliśmy tą jedną sprawę i mówię, no i pan mi to nam, po-, jakby pan mógł i powiedział, bo pan adres powiedział, a on, a zamknięte, mówię. I tak mnie to zamurowało, jakby dziwne, no roz-, rozumiem, że do szesnastej są czynni, czyli nie przyjmują klientów, ale jeżeli ja jestem klientem, e, który już tam jest, to no nie wiem. Powiedziałem po prostu, że dziwne, trochę, trochę jakieś niemiłe to jest. No i poszedłem. I zaraz coś powie, u, influencerek, coś tam, wymaga, wiesz, jak to z tą obsługą. Nie, ja nie mówię tego jako influencer, czy odklejus jakiś, tylko jako normalnie Przemek Lejowski z Krakowa, obywatel i klient po prostu, więc y, bez takich jak coś od razu, no, bez takich. Chociaż jak tak teraz myślę o tym, to z jednej strony szacun dla niego, że tak bardzo szanuje swój czas y, prywatny, że po prostu szesnasta zero jeden, do widzenia, w ogóle nie ma tematu. No jakby tak na to w sumie z tej strony popatrzeć. Jest to jakiś wavik, no jest... Nie, no on był po prostu Sigmą. Ustalmy to, on był Sigmą. No właśnie, jak to jest? Tak, wrzućmy sobie taką dyskusję, dam taką ankietkę teraz. Czy właśnie Sigma, bo szanuje swój czas, po prostu wybija jeden, idzie do domu? Czy jednak nie Sigma, no bo już mnie obsługiwał i jednak fajnie, gdyby to jakby ta obsługa poszła do końca, skoro już zaczął mnie obsługiwać w godzinach swojej pracy, no i spóźnienie było, bo się umawiałem w środę, wiesz, sześć dni temu na to spotkanie. Dajcie znać, Sigma czy kurde nie Sigma? <laughs> Nie, no mi się wydaje, że to jest tak, że gdyby to, wiesz, był biznes kogoś typowy, to by pewnie został, bo normalnie by obsłużył, gdyby to zależało coś, a tak, a to w dupie ma tą pracę, no kurde, jest za godzinę płacone, e, i tak, i tak tam muszę przyjść, i tak, i tak muszę to załatwić, już więcej mnie na, na oczy nie zobaczy, co go to w ogóle obchodzi. To wydaje mi się, że to jest takie podejście po prostu, że I don't care, nie? I tyle. No co innego, jak masz właśnie swój biznes, jak swoją, no to o to chodzi. Ja też go rozumiem w tym temacie, no ale po prostu mnie zamurowało, no nigdy się z czymś takim nie spotkałem, że, że wiesz, że w trakcie obsługi po prostu do widzenia. Ej, ale patrzcie w ogóle jaka paranoja, nie? Jak się taka nagonka zrobiła, bo przez to, że jest, że tam e, kilka było takich sytuacji, że kurde influencerzy tam tyrali, kurde, że zła obsługa czy coś, to wiesz, jak może influencer narzekać na obsługę? Przecież y, zarabia dużo więcej. A co to ma znaczenie, kto ile zarabia? Goddamn. Co to za ocena człowieka? No, to po pierwsze.
A po drugie, no właśnie, człowiek i teraz ja, nawet mi się to w głowę wbiło, zobaczcie, że ja się tłumaczę z tego, co, co mówię, żeby na, na, na pewno nie było, kurde, to, to jest chore, nie? Ale ja zawsze zostanę normalny i widzicie, właśnie to jest ta normalność, o której cały czas mówię, właśnie to, to co teraz mówię, normalność. Ja wam powiem tak, wszystko fajnie, ale <laughs> są naprawdę święta. Tu jest o taki ten, no ja sobie normalnie kepsa jem i tam. O. Tak o. Pozdro.